Co my tu mamy? No kolejny rezerwat. Jakże inaczej mógłby się nazywać, jeżeli przed oczami jest coś takiego. Ale to trochę mylące, no bo tu są jeszcze bory bagienne, są jesionowo o, olszowe łęgi, są torfowiska wysokie, także nazwa pasuje na pewno do tego miejsca. Pięć. A rezerwat, te siedliska to obejmuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć hektarów. Pięć. Kiedyś to były dwa rezerwaty. Drugi nazywał się Wilcze Uroczysko. W dwa tysiące szóstym połączono w jeden. No i jest taki całkiem spory, bardzo spory nawet, tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć hektarów. To trzeba byłoby poświęcić sporo czasu, żeby zapoznać się z tymi wszystkimi siedliskami. Ja dzisiaj chciałem znaleźć do niego drogę, chciałem się mu ukłonić i właśnie go odkryć. pięćset pięćdziesiąt trzy do zobaczenia. No to już właściwie ostatni z tej wycieczki do Szczecina. Na kilka dni trzeba będzie zawiesić odliczanie. Trochę jestem już nawet skołowany tym liczeniem i trochę jakby pijany. A jak się jest pijanym, no to można śpiewać. Wszyscy o tym wiedzą. I will walk with my hands bound. I will walk with my face blood. I will walk with my shadow flag into this Olszanka Nature Reserve. No to jeszcze posłuchajmy śpiewu ptaków. On sięga o, do samego zalewu prawie Szczecińskiego, a na południu ogranicza go rzeczka Krępa. Bardzo króciutka, piętnastokilometrowa rzeczka. No, chciałbym to wszystko zobaczyć jeszcze na własne oczy i na pewno tu wrócę. To tyle.